Dzień dobry. Dzisiejszy temat to zrozumieć zdradzającego, <clears throat> czy może potępić go w pełni. O czym dzisiaj powiem? O tym, czy potępić, czy zrozumieć zdradzających. Więc powiem Wam dzisiaj o tym, co zdradzający, z którymi miałam do czynienia, mówili mi i opowiem o ich punkcie widzenia, dlaczego to robili. Co mówili i myśleli o żonach w tym czasie, co mówili i myśleli o kochankach w tej sytuacji. Co mówili i jak tłumaczyli, po co wchodzi w relację z kochanką. Uwaga, w większości przypadków nie była to miłość prawdziwa ani zakochanie. No i powiem, dlaczego nie podejmowali decyzji i nie określali się. Zatem zapnij pasy. Z czym przychodzili? No właśnie, przychodzili i pytali mnie bardzo często, ja to nagranie robię na podstawie rozmów ze zdradzającymi, żeby zastanowić się i zrozumieć, co robią nie tak. Żeby, uwaga, dokonać wyboru, czy żona, czy kochanka. No, trochę jak dla mnie, ja też to oceniłam jako słabe w tych rozmowach. Ja mówię, słuchaj, ja tu nie jestem od tego, żeby ci decydować, bo yy, pytali mnie, no dobrze, ale to kogo mam wybrać? Ja mówię, no jesteś dorosły, będziesz sam dokonywał wyboru, ale o tym trochę potem. Żeby wreszcie przestać się zachowywać, czyli zrobić coś z tą sprawą i żeby dowiedzieć się i zrozumieć, dlaczego tak robią i w ten sposób się zachowują. No i na dlaczego tak robili ich zdaniem. Ja zadawałam pytanie, mówię, no dobrze, ale dlaczego w ogóle zdradzałeś swoją żonę zamiast na przykład y, wziąć się, y, jeśli było coś nie tak, y, no to po prostu rozwieść się. Nawet bardzo często zadawałam takie pytanie wprost, ja mówię, no dobra, to skoro tu dzwonisz, to pierwsze pytanie to kiedy się rozwodzisz? No bo mam kochankę, mam żonę. Ja mówię, no to kiedy, kiedy decydujesz się o rozwodzie, to już czułam, jak tam drętwieją aż na końcu, jak zadawałam to pytanie. No i zadawałam grzecznie takie pytanka, mówię, no dobrze, no to dlaczego to robisz? No mówię, no bo szukam emocjonalnego zrozumienia, ciepła. Uwaga, seks wcale nie był numerem jeden, jeśli chodziło o to. Szukam ym, atencji, szukam y, szacunku bardzo często, szukam lekkości, y, szukam tego, żeby no, gdzieś tam było mi dobrze. Ja mówię, no dobrze, ale dlaczego tego szukasz w ten sposób? No i bardzo często to, co mówili o żonach, jeszcze tutaj dodam, czego szukali. Szukali miłości w swoim rozumieniu, że ktoś go pokocha, ktoś go zrozumie, ktoś go zauważy i zobaczy. Również chcieli się dowartościować. Mówiąc tak, że no właściwie mu to dobrze zrobiło, że on się poczuł teraz taki ważny, męski, albo żeby mieć odskocznię od codziennego trudu.
No i mówię, no dobrze, no to tak to sobie tutaj wyjaśniasz, no ale skoro tu jesteś, to na pewno no, chyba to wszystko się tutaj nie spełniło, zrobiło się jeszcze większe zamieszanie. I pytam, no dobrze, a co, co wtedy, jak wygląda twój, twoja relacja z żoną? I teraz z ich punktu widzenia relacja z żoną wyglądała tak, że no tak, bo ja się czułem sterowany przez żonę, że nie liczyła się z moim zdaniem, no czułem, że jestem tylko, myślałem, że jestem dostawcą pieniędzy, ona mnie nie widziała, nie słyszała, tylko byłem jak chłopiec na posyłki, oskarżali żonę, że nie ma ciepła w sobie, to ja mówię to, co mówili, tak, że żona nim pogardza, że stosuje wobec niego przemoc psychiczną, albo na nim wisi, jest uzależniona od niego, że jego związek funkcjonuje jak firma, bo funkcjonuje co prawda dobrze, ale tylko w takich sprawach, żeby załatwiać cele, nie wiem, wychowywać wspólnie dzieci, robić wspólne plany i to wszystko wspólnie dobrze działało, ale tam nie było ciepła, miłości, zrozumienia, jego zdaniem. Ja tutaj tego nie kwestionuję, czy tak było, czy nie było, po prostu opowiadam, co słyszałam. Mówił również o intencjach. Często mówili mi, ja mówię, pytałam, kiedy, z jakiej intencji w ogóle żeniłeś się z tą kobietą, która jest teraz twoją oficjalną żoną. No więc bardzo często było, a bo to było, bo już wypadało, bo to była dobra dziewczyna, bo już mnie namawiali, bo długo byliśmy ze sobą, ale nie byłem bardzo zakochany, ale byłem już przywiązany i wypada, no bo była ciąża, tak to sobie też tam wyjaśniali, no i potem on oczywiście potrzebował wzlotów i potrzebował jakiegoś uczucia, a żona go nie dawała. No wiadomo, on też tam nie za dużo dawał, być może to było właśnie bardziej transakcja, a nie miłość, bo rodzina i ta dziewczyna już naciskała, bo to był plaster na przykład leczenia się po innej miłości. Więc to, co mówili o żonie, mniej więcej sprowadzało się do tego typu podobnych punktów. Od razu podkreślę, ja miałam we wszystkich przypadkach nieodparte wrażenie, a graniczące z pewnością, że żaden z tych osób, które zdradzają, nie ma tak naprawdę głębokiej świadomości siebie jako osoba, istota i jako mężczyzna. Czyli nie ma świadomości tego, co naprawdę czuje, kim jest, czego chce, dokąd zmierza w swoim życiu. Raczej, ja bym raczej przesunęła tą emocjonalność raczej w kierunku takiej płytkości, że jeśli czegoś szukał, to to mu brakowało właśnie jak chłopcu, tak, że on tutaj chciał zaspokoić swoje potrzeby i żadnemu z nich nie przyszło do głowy, żeby na przykład zamiast zdradzić żonę, siąść, pogadać, że tak powiem, otworzyć karty, że jak to czuje, jak to widzi, że to coś nie działa, tylko właśnie myśleli, że właśnie zdrada zapełni im te braki, które tutaj są. Tutaj ich nie bronię, nie chronię, natomiast faktycznie ta emocjonalność, to rozumienie siebie jako człowieka, istoty i wpływu własnych emocji, własnego myślenia i w ogóle własnych działań na to, jakie to konsekwencje będzie niosło dla żony i dla kochanki, no była praktycznie zerowa. I ja to w ten sensie rozumiem, że bardzo często właśnie w rolę zdradzonych wchodzą mężczyźni, że tak powiem, w roli chłopca, czyli którzy mają takie uwikłania rodowe, które są bardzo często oparte na wzorcach rodzinnych, dlatego potem tam mniej więcej dzieją się trójkąty, że na przykład była relacja z matką, kiedy matka była dominująca, w pogardzie do męża, umniejszała synowi, mężowi, ojciec był często wycofany z boku, albo matka była nadopiekuńcza, zalewająca, przewłaszczająca syna i jego autonomię. Taki był chłopczyk na posyłki, taki synek mamusi. Była zbyt bliska więź, czyli matka traktowała syna bardziej jak partnera i partnera dla siebie w zastępstwie za męża, bo coś tam z mężem było nie tak. No i on był w tej roli tutaj wiecznego rycerzyka i partnera mamusi. I ona... I, I, I w tym momencie jakby nie mógł mieć tak naprawdę prawdziwej kobiety przy sobie. I w gruncie rzeczy utknął w tym mentalu chłopca, nawet o tym nie wiedząc, i ta jego emocjonalność, no, wszystkie trzy strony są jakoś zawsze tam niedojrzałe, no ale teraz mówimy o stronie zdradzającej, tak myślał sobie, że w ten sposób rozwiąże swoje problemy. Jak wiemy, tych problemów nie rozwiązywał, ale tak mówił o swoich żonach, nawet wielu z nich wcale nie starało się mówić, nie mówić źle, tylko no tak, bo ona mnie tam tutaj nie rozumie, bo ja miałem jakieś hobby, ona nie rozumiała, ona wyśmiewała moje hobby, czyli tak jakby rzeczywiście pokazywał tutaj element, że on jest tutaj nic nie mogącym chłopcem, a tutaj rządząca matka, no i szukał tej odskoczni, że ktoś tam go doceni, zobaczy i zauważy i zobaczy, jaki on to jest męski. I była to kochanka, która wchodziła w rolę po prostu tej dobrej mamusi, o czym dziesiątki relacji, dziesiątki razy mówiłam. Co mówił o kochance? No właśnie, i intencji do wejścia w relację z kochanką, czyli dlaczego zaczął poszukiwać po portalach, po, <clears throat> po, po różnych tam, nie wiem, pracach, no gdzie się dało, tej, tej kochanki zaczął sam szukać. Tak, drogie zdradzone, sto procent mężczyzn, którzy was zdradzają, szuka aktywnie tej kochanki w mniej lub bardziej bezpośredni sposób, dają znać, że są gotowi na te rzeczy, żeby nie było, że to kochanka jest pierwszą, która rozbija rodzinę i wchodzi i coś rozwala, coś, co jest dobre. Nie, sto procent mężczyzn szuka kochanki, głupio robią, że się na to naklejają, ale o tym są też dziesiątki filmów. Więc co mówił o kochance? Że ta kochanka to właśnie miała być odskocznia od jego codzienności, od szukania tego, czego nie ma w domu, czyli tego docenienia, ciepła, intymności, szacunku. To często słowo szacunek tutaj mi się pokazywało, że oni się nie czuli szanowani, więc to też warto się temu przyjrzeć. Czasem, czasem traktowali te kochanki tak jakby instrumentalnie i nie widzieli w tej kochance osoby, raczej szukali, że on chciał żonie coś udowodnić i coś sobie pokazać i coś sobie udowodnić. Więc tutaj kochanka w jego oczach czy w jego mniemaniu nie występowała w ogóle jako osoba podmiot. To była rzecz, to była sprawa, to było zadanie, dzięki któremu on coś chciał sobie udowodnić. To też jest bardzo istotne, tak? O takim podejściu do kochanki jako praktycznie rzeczy, czy do realizacji jakiegoś swojego braku i celu. Więc żebyś to dobrze zrozumiała tutaj, kochanko, jak tego słuchasz. Albo w ogóle nie zdawał sobie sprawy, że on kogokolwiek rani. Tak naprawdę ja mówię, no dobrze, no ale To jak? Ty nie, nie wiesz, że możesz tym żonę zranić, albo że tutaj jak masz wyrzuty, właśnie wyrzuty sumienia miał, uwaga, jak już miał wobec kogokolwiek wyrzuty sumienia i poczucie winy, to miał je wobec żony, a nie wobec kochanki. To też chciałabym, żebyście, żeby tutaj było zrozumiałe, bo tu był wyrzut, że rodzina, że, że tutaj on coś tu rozwala, za co jest odpowiedzialny i on to wiedział. Natomiast jeśli już miał jakieś wyrzuty sumienia, to względem żony, a nie względem kochanki. I unikał naprawdę wielokrotnie dalszego myślenia, co robi swoim zachowaniem innym, innym osobom, tak? Ja mówię, no dobrze, czy ty rozumiesz, czy co czuje na przykład teraz żona, jak się o tym dowie, albo co poczuje ta kochanka, którą no też po prostu najzwyczajniej w świecie na, ze swojego punktu widzenia używasz tylko do własnych celów. Raczej to było taki ruch ucieczkowy chłopca, czyli unikanie myślenia. Pierwszy raz to pytanie jak padło, to było wielkie zdziwienie w oczach, ale tak to, to coś to robi, że ja tak robię. Ja mówię, no robi, ale komu, ale co, bo ta emocjonalność czy odczuwanie, taka dojrzałość, inteligencja emocjonalna, no moim zdaniem jest raczej na niskim poziomie przy osobach zdradzających. Kiedy na przykład też pytałam, to było takie też skupienie się na swoim celu, że on tutaj właśnie realizował ten cel, że żeby mieć odskocznię od codziennego trudu i tak naprawdę właśnie ta kochanka była po prostu elementem realizującym cele. Więc ani jedna, ani druga tutaj, że tak powiem, strona no nie była z oczami zdradzającego bardzo mocno poczuta, raczej jak już to się raczej skupiał na tym, że on teraz coś złego zrobił i jak tu z tego najsensowniej wybrnąć, a najlepiej, żebym to ja to tutaj rozwiązała, co on ma, w swoim, czy co ona, czy ona też ta zdradzająca w swoim mniemaniu zrobić. Na ogół tak, to było z ruchu dziecka, które teraz chce zrzucić, czy nie brać odpowiedzialności za konsekwencji za to, co samemu czy samej się tutaj zrobiło. No i teraz yy, zadałam też takie pytanie, dlaczego, czyli nie podej- dlaczego nie, dlaczego krążyli, kłamali, zamiast podejmować wcześniej decyzję. No właśnie, no, odpowiedzi były dość zbliżone, tak, bo nie wiedziałem, co mam zrobić. Dorosły facet czy dorosła kobieta nie wie, co ma zrobić. Nie wiedzieć to może dziecko, tak, czyli najpierw się pakuje w coś, a potem nie wie, co on ma z tym wszystkim zrobić. Bo w swoim mniemaniu bali się skrzywdzić jedną i drugą stronę. A oczywiście tu wcale nie chodziło o krzywdę, czy skrzywdzenie żony, czy boję się skrzywdzić żonę, czy boję się skrzywdzić kochankę, bo jak, że tak powiem, bardziej pocisnęłam, popytałam, to tak naprawdę tu nie chodziło o skrzywdzenie lub nie jednej i drugiej, tylko chodziło o to, żeby teraz nie brać na klatę e, odpowiedzialności i podejmowania, no bądź co bądź dość w tu i teraz niełatwych decyzji. Tak? To, to nie chodziło, naprawdę, rzadko kiedy chodziło o autentyczną krzywdę, bo jakby naprawdę ktoś zdradzający nie chciał krzywdzić nikogo, to by rozwiązał sprawy uczciwie i klarownie, a to nie chcę, bo ja nie chciałam męża krzywdzić, bo to jest dobry człowiek, albo kobiety, bo ona jest taka porządna, to to jest zasłona dymna, w to nie wierzymy. To jest raczej forma ucieczki przed wzięciem pełnej odpowiedzialności za to, co robię, kim jestem, no i po prostu wzięcie na klatę decyzji. Tyle. Bali się reakcji rodziny. Akurat w to jestem w stanie dosyć uwierzyć, bo no, na początku rzeczywiście ci zdradzający tego się boją. Oczywiście reakcji na to, że ktoś tutaj wyłamał system i, i teraz to rzeczy nie wyglądają tak różowo i cudownie, jak powinny były wyglądać. No i ten strach jest jakoś tam uzasadniony, natomiast to dalej nie zmienia jakby faktu, że tu znowu chodzi o niechęć do brania pełnej odpowiedzialności. Po drugie, w długoletnich związkach, szczególnie kiedy długo, wiele lat zdradzali, tak, co trwało rok, dwa, pięć, siedem, to w jakiś sposób oni w tym wszystkim byli ułożeni. Kochanka była zgodzona na to, żona udawała być może, że nie widzi pewnych rzeczy, no i jakoś w tym się wszystkim poukładali, tylko no gdzieś ich tam zaczynało już ruszać, że to wszystko nie, nie tak działa, prawdopodobnie to się, znaczy na pewno odbijało się również na zdrowiu fizycznym takich właśnie osób zdradzających. Dlaczego kłamali? Bo znowu to była reakcja ucieczkowa, unikanie bliższego przyjrzenia się sprawie, konfrontacji z samym sobą, odsuwanie totalnej prawdy od siebie, przede wszystkim prawdy na swój własny temat, tak? Za tym szedł brak odwagi na rozmowę z żoną jedną czy drugą, żeby się jasno zdeklarować. Ja mam takie prywatne zdanie, że w takim przypadku należy zakończyć związek z jedną i z drugą i wziąć się za robotę z samym sobą i tutaj nie mącić pewnych rzeczy. No i oczywiście wymówka typu materialne historie, kredyty dzieci, firma. I też bardzo często mówili, że tak naprawdę nie są pewni uczuć do kochanki, też nie umieli się określić, czym to uczucie jest. Mężczyźni, którzy, czy też kobiety, którzy szybko rozwiązują temat, to znaczy cała taka historia trwa do roku, to jest szansa, że są autentycznie, jest tam jakieś uczucie i, i coś nowego tam chcą stworzyć. No i oczywiście przynajmniej jeden mi powiedział uczciwie, że kłamał ze strachu i że to, że nie chciał brać odpowiedzialności. On już był w tym miejscu za sobą. No i na koniec, żeby to wszystko zreasumować i opowiedzieć, co przynajmniej na poziomie deklaratywnym moim zdaniem dotarło do tej części, ale tutaj apeluję do tego, żeby też do Ciebie dotarło, jak zdradzasz i na przykład oglądasz ten film i teraz głęboko się zastanawiasz, dlaczego Ty to robisz. Robisz dlatego, że jesteś, masz jakieś rodzinne, wewnętrzne programy, o których już wcześniej powiedziałam, ale to nadal nie usprawiedliwia, bo jesteś dorosły i warto popracować nad swoją dorosłą emocjonalnością i byciu dojrzałym mężczyzną czy kobietą.
Że to wszystko, co robisz jako zdradzający czy zdradzająca, to są ruchy dziecka, nie mężczyzny, nie kobiety. I że tak naprawdę nie chodzi w tym wszystkim o wybór pomiędzy żoną a kochanką, a dotarcie do swojego, do swojej tożsamości, kim jestem, stanięcia do własnej dorosłości, dojrzałości, zmiany wewnętrznej, bo, bo tym jest, że dopóki ty się wewnętrznie nie zmienisz, nie wydoroślejesz, nie będziesz odpowiedzialny czy odpowiedzialną osobą, to dalej będziesz grać w jakieś gry, jak nie ze sobą, to z tymi osobami albo jedno i drugie. Że romans tak naprawdę niczego nie załatwia, a tylko komplikuje wszystko jeszcze bardziej, jeszcze mocniej robi większy tylko bałagan. Ja tutaj mm, powiem takie zdanie, które powiedziałam jednemu biznesmenowi, będzie mocne, będzie z brzydkim wyrazem, więc się przygotujcie. No właśnie rozmawiam z takim mężczyzną, on tam biznesmen, coś, ja mówię, no to umiesz myśleć logicznie, tak? No tak, oczywiście umiem, nie? Ja mówię, no znasz pewnie jak w biznesie związki przyczynowo-skutkowe. No mówię, to dlaczego zdradzałeś swoją żonę? A on mówi, no bo wiesz co, bo myślałem, że to poprawi, to poprawi i odbuduje moje małżeństwo. No to uwaga, ja zadałam pytanie kaliber bazuka pod tytułem, i mówię, to teraz wyjaśnij mi logicznie, proszę, w jaki sposób, i teraz polecą grube słowa, wsadzanie chuja w inną cipę naprawi twój związek. Wyjaśnij mi związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy dwiema tymi działaniami. Jesteś biznesmenem, wytłumacz. No chłop, kurczę, poczerwieniał, zieleniał i zbladł. Oczywiście bzdura na kołach, tylko zasłanianie swoich, że tak powiem, niedojrzałości w tym wszystkim. Zapamiętajcie sobie to zdanie, jak może jesteście tutaj też psychologowie, mnie słuchają, czy coś, no zadajcie to pytanie, będzie, będzie ostro, ale to mocno go tam trochę otrzeźwiło z tego, co pamiętam. No właśnie, czy i idąc dalej, co, co, na co warto patrzeć, kiedy ty sam zdradzasz? Że uznaj w sobie tego wewnętrznego chłopca, tą dziewczynkę, ale idź dalej po swoją męską czy kobiecą moc. To dalej nie usprawiedliwia tej dziecinady, którą tu oprawiasz, zdradzając, tak? I że ale żona jest zła, albo mąż jest zły, mąż mnie nie widzi, bo on tam pracuje za granicą, olewa mnie, leży rozwalony przed telewizorem. Tak, to wszystko może być prawda, natomiast to dalej nie usprawiedliwia faktu, że ty nie masz zrobić własnego dorosłego ruchu i albo się rozprawić z tym mężem, żoną yy, i zakończyć ten związek, zacząć pracę ze sobą, a nie używać trzecich osób do tego, żeby sobie łatać dziury i żyć tutaj w kolejnym zakłamaniu. Yy, Co jest jeszcze ważne, żebyś zrozumiał i zrozumiała, że jako zdradzający dewastujesz ludziom realnie życie. Dewastujesz osobie, którą zdradzasz, tak? Jakkolwiek by nie była zimna, chłodna i niewidząca ciebie, to na to nikt nie zasługuje i dewastujesz życie tej kochance czy kochankowi. Dewastujesz tylko dlatego, że działasz z poziomu małe, tak naprawdę dosyć małego emocjonalnie człowieczka, bardzo egocentrycznego, bo zdrada jest ruchem bardzo egocentrycznym, zrozumiałym dla mnie, ale bardzo egocentrycznym i że przez to nakręcasz dalszą spiralę złości, pogardy, rozczarowania i kłamstwa i że jesteś tu głównym odpowiedzialnym czy odpowiedzialną za tą sytuację, bo można było szukać innych rozwiązań, a tych rozwiązań szukałeś, szukałaś na zewnątrz. I co jest tutaj ważne, że uczucia są istotne, a nie związki, które powstały z powodu transakcji, bezpieczeństwa i wygody, co się opłaca, co się nie opłaca, bo właśnie potem to się też tak kończy. No i żeby, że decyzję podejmujesz ty, a nie ktoś za ciebie, nie terapeuta, nie szaman, nie tarocista, nie wróżka, tak? Tylko ty jesteś jedyną osobą, która ma teraz to wziąć na klatę i podjąć wszelkie decyzje w stosunku do ciebie i w stosunku do całej reszty. No i reasumując, ja osobiście nie popieram, nie pochwalam zdrady, absolutnie nie. Natomiast w tym sensie rozumiem zdradzających, że to robią, bo robią to z miejsca swojej świadomości, w którym właśnie są i takiej jakiejś wewnętrznej matni, no trochę, że tak powiem, dziecięcej i dziecinnej. Uwaga, w całym trójkącie wszystkie trzy, trzy punkty, zdradzający, zdradzona, czy zdradzony i, i kochanka, czy kochanek są niedojrzali. To nie jest tak, że tutaj teraz ktoś jest dojrzały emocjonalnie yy, i został zdradzony. Nie, tam są trzy uwikłane, yy, niedojrzałe osoby, tak? To wszystkie trzy są uwikłane, natomiast no tutaj największy ciężar leży na osobie zdradzającej moim zdaniem i to trzeba brać pod uwagę w całej tym wywodzie. I jeśli teraz widzisz, że to jest twoja sytuacja, że jesteś albo zdradzonym, albo zdradzającym, albo kochanką, no albo jesteś w jakiejś innej takiej nierównej sytuacji, to proszę zasubskrybuj mój kanał, gdzie mówię o, o tych rzeczach i jak z tego wychodzić. A jeśli chciałbyś, czy chciałabyś przestać to robić, to proponuję Ci taki na koniec mój taki mały kurs, nazywa się Odczaruj Bolesne Wzorce Miłości, gdzie identyfikujesz swoje nieuświadomione wzorce i schematy, które pchają Cię do tak zwanych nierównych relacji. Ekstremalną, re, ekstremalnym jakby już przesunięciem jest oczywiście zdrada. Natomiast nie dość, że to zidentyfikujesz, to dostaniesz tam bardzo konkretne narzędzia, dzięki którym będziesz mógł zacząć, czy mogła z tego przytomnie wychodzić i zmieniać w sobie to, co Cię pchało do tego typu trochę, no ja bardzo niedojrzałych rozwiązań w swoim własnym życiu. Dziękuję i do zobaczenia.